Witam serdecznie. Szanowni Państwo, w roku dwa tysiące dziewiątym kupiłem i zamontowałem ten podajnik do pieca, a w roku dwa tysiące dwunastym nie wiedziałem, że żem wyprzedził epokę i zamontowałem osuszacz węgla. Współcześnie podobno, że jest instalowany w piecach piątej generacji. Tak wygląda węgiel w zasobniku z wykorzystaniem tak zwanego osuszacza powietrza, ale jeżeli ten osuszacz powietrza węgiel mokry w tym zasobniku i zresztą w dowolnym zasobniku wysuszy, to na świecie staną się dwie rzeczy. Woda będzie płynąć do góry, a mnie pewna część ciała obrośnie do końca. Spełnia to zupełnie inne zadanie i jutro to sfilmuję i pokażę Państwu, o co konkretnie chodzi. To znaczy do jutra odłączę osuszacz powietrza czy osuszacz węgla, jak zwał, tak zwał, na jedno wychodzi. Jest to błędna interpretacja, aczkolwiek jest to potrzebne urządzenie. A więc tak, panowie i panie, piec idzie, mówiąc językiem żeglarskim, pod pełnymi żaglami i to fordewindem. To, co tu na pierwszym planie widzicie, to jest stabili-, napęd stabilizatora masy plastycznej. Tyle, co nie widać, są dopalacze, takie jak w rosyjskim Su dwadzieścia dziewięć mniej więcej, przez co piec, w tym piecu tu mogę spalać węgiel w gatunku trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, nawet trzydzieści pięć, gdyby był, o, kalo-, o kaloryczności dwadzieścia osiem megajouli, trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, o dowolnej kaloryczności, przy czym bardzo ważna uwaga, taki wariant jak tak zwaną spiekalność węgla tu po prostu nie istnieje, nie ma czegoś takiego.
A to, co teraz widzicie, to jest temperatura w kuminie, czyli temperatura spalin. Specjaliści na pewno podniosą alarm, że jest za nisko, ale niech sobie mówią, co chcą. Cóż obchodzi mnie cały świat, jak to tam w jednej piosence jest. Nie będę ogrzewał wróblą, sikorką, bocianą, jaskółką, czy w zimie wroną na dachu, ani nad dachem powietrza. A na marginesie tego wszystkiego po kuminie nie poznać, że w piecu w ogóle się pali. Chodzi o czystość spalin, jakby tak jeszcze chcieli tam coś dyskutować na temat tego, że tym węglem się normalnie z podajnikiem nie do, z podajnika nie dopolić. Do się do, tylko trzeba mu warunki stworzyć. No a jutro jakby zobaczymy w tym, w zasobniku, bo zatkałem osuszacz węgla zatkałem i dopiero jutro pokażę, na czym to polega i o co to chodzi. No to na dziś o dobranoc. Dzień dobry Państwu. Miałem robić film wczoraj, ale wczoraj najpierw nie miałem czasu, później zapomniałem, a później się już mi nie chciało. A więc tutaj jest, jak odłączyłem to, co przedstawiają jako coś odkrywczego, osuszacz węgla. A więc zdania nie zmienią. Jeżeli ten system węgiel osuszy, to dalej na świecie będą dwie sprawy. Czyli woda będzie płynąć do góry, a mnie pewna część ciała do końca obrośnie. No ale o co chodzi? I teraz patrzymy do zbiornika. A więc widzicie Państwo, to same oświetlenie, ten sam węgiel, troszkę go ubyło, bo piec był eksploatowany. I co widzicie? Widzicie to, co, co jo? Czyli normalnie, czy to jest siarka, czy nie wiem co to jest, w każdym bądź razie to jest powód podłączenia powietrza z wentylatora do zbiornika z węglem, żeby nie było cofania tych zanieczyszczeń, chyba to jest siarka. I niech ludziom bzdurnie gadają, że im węgiel wyschnie, bo węgiel nie obeschnie. Ale po prostu tego nie widać, jest to wpychane, bo jest wyrównanie ciśnień, jest minimalne nadciśnienie w zbiorniku, gdzie jest węgiel. No i cała tajemnica. I